Siemanko, witam Was w Tequilali. Przeprowadzamy właśnie wywiad z właścicielami tutaj, zarządzającymi lokalem. Chcielibyście powiedzieć nam więcej o tym, jak zorganizowaliście to przedsięwzięcie?
O, to cały klub powstał z miłości do rock'n'rolla i dobrej zabawy. Ta. Przez ostatnie pół roku przygotowaliśmy wszystko, aby to otwarcie padło jak najlepiej. Całe nagłośnienie, musieliśmy zainwestować 500 tysięcy dolarów w sprzęt. No tak to właśnie wygląda, no profesjonalne nagłośnienie. Można zobaczyć.
Tak. Człowiekiem nagłośniającym i całym zarządzającym nagłośnieniem jest Joel. Możesz tutaj podejść.
No nagłośnienie jest świetne, tak, właśnie.
Witam, witam.
Można dać kilka słów naszemu DJ-owi, tak.
Tak. Joel, trzy słowa do kamery. Tam za panią.
Jest to prawdziwy artysta.
Za panią.
To ja tutaj.
Joel za panią jest.
Tam w tej.
W tej czapeczce.
Tak, ja. No to co, no to jest pstrykanie kurwa w guziki. Trzeba tam wybrać jakąś odpowiednią muzykę, tak? Żeby nie było stypy, ale też żeby tak nie napierdalało, bo wiadomo.
Mhm.
Jeżeli jest jakaś muzyka taka na napierdalanie, to fajnie zrobić jakiegoś moshpita albo jakiś pogo. A tak normalnie to wiadomo, jakieś takie
Klasyki.
powiedzmy klasyki, żeby każdy wiedział, co to jest, każdy mógł się pobujać. Wiadomo.
Mhm. A robicie to bardzo tak, rozumiem, z miłości do takich miejsc i z pasji
Robimy to z pasji. Głównie robimy to z
Tak, z pasji.
zamiast...
pasji.
Mhm.
Można powiedzieć, że ja od małego grałem na gitarze. Dzisiaj mogłem zaprezentować swoje umiejętności na otwarciu. Niestety niektórzy nie zdążyli po prostu na ten performance. Jednakże na wstępnych imprezach oraz na co dzień będzie można tu spotkać ludzi, którzy mogą grać na gitarze lub na instrumentach. Na pewno będzie takie coś jak open mic czy cokolwiek. Będzie można zabrać głos, pochwalić się swoim talentem.
Mhm.
Myślę, że parę takich eventów, można by powiedzieć, wprowadzimy w przyszłość i Tequila zacznie po prostu żyć życiem, którego nie miała przez bardzo długi czas.
A czy macie już jakieś wstępne plany na nadchodzące dni?
I jeżeli chodzi o wstępne plany, mamy dwie rzeczy, które mamy zapisane i będziemy próbować je wdrożyć w życie. Na pewno będziemy chcieli właśnie coś zrobić tutaj ze sceną, przykładowo jakieś karaoke. Myślimy również o turnieju bilarda, lecz to wszystko będziemy musieli jeszcze również logistycznie wszystko rozpracować.
Ta, stale też poszukujemy chętnych kapel, które umilą czas naszym gościom. Naprawdę każdy lokalny grajek czy osoba z pasją i miłością do muzyki znajdzie tu swoje miejsce.
Mm.
Lub jeżeli na przykład nie wiecie, co ze sobą zrobić, a szukacie jakiejś prostej roboty, to dalej szukamy miejsc właśnie za barem naszym, gdzie podajemy przepyszne, można powiedzieć, staroamerykańskie jedzenie, czyli to, co jedliście w starych knajpach albo barach rockowych, czyli
Ta, typowe dinery.
Mm.
krążki cebulowe, burgery.
Brzmi pysznie.
Nachosy i frytki.
Czyli dla każdego każdy znajdzie coś, co może uzupełnić swoje kubki smakowe.
Ja
Dokładnie. Dodatkowo również mamy...
powiem tak, jeżeli chodzi o jedzenie, jeżeli chodzi o klimat, jeżeli chodzi o muzykę, nie ma drugiego takiego miejsca jak Tequilala. Możecie szukać ile chcecie, nie znajdziecie.
Ktoś może nam zarzucić.
Jak dzisiejsza frekwencja?
Dzisiejsza frekwencja bardzo duża, na pewno zauważyliśmy tutaj dużo grup etnicznych, nawet można tak powiedzieć, za przeproszeniem lub nie za przeproszeniem. Zjawili się tutaj wszyscy mieszkańcy, można powiedzieć, każdy mieszkaniec z każdej dzielnicy naszego miasta się tu zjawił, ba, nawet wieśniaki z Sandy przyjechały z tej kurwa zapchlonej dziury, jak to mówią, zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Była tutaj cała masa ludzi. Dokładnie.
Tak, cywilizujemy wioskę, dajemy ludziom z miasta dobrą muzykę, to jesteśmy właśnie my.
Jak najbardziej.
Tak, jak najbardziej. Nie ma żadnych, można powiedzieć, zastrzeżeń na tle rasowym czy etnicznym. Tequila jest barem dla każdego. Oczywiście osoby, które no, nie potrafią się zachować, będą wydalane z baru, no tak jak wszędzie, ponieważ po prostu zależy nam na dobrej zabawie oraz kulturze. No, tak jak powiedział Joel wcześniej.
Dlatego nasza wspaniała ochrona zawsze wkracza, kiedy jest potrzebna, jest tutaj 100% bezpiecznie, nigdzie się nie poczujesz lepiej niż w tym miejscu.
Rozumiem, że tutaj cały czas jest zapewniona ochrona tego miejsca, tak?
Tak, właśnie powiedział to Danila.
Jak najbardziej.
Nasi ochroniarze czuwają cały czas. Chyba że no bar jest zamknięty, to wtedy jest tylko jeden ochroniarz, który siedzi na kamerach i sprawdza, czy nikt tam się czasem tutaj nie chce wkraść. Jednakże, tak jak wcześniej powiedział Danila, chcemy pokazać, że ludzie z Sandy oraz mieszkańcy tej wiochy potrafią zrobić coś równego mieszczanom. Że Sandy wcale nie jest gorsze. Bo po prostu Sandy są zaniechane w ostatnich wyborach, w ostatnich sprawach, także chcemy pokazać tą siłę, że jednak ludzie mieszkający poza miastem też potrafią zrobić coś wielkiego.
Jesteśmy głosem naszej lokalnej społeczności. Ten lokal to nie jest tylko miejsce dobrej zabawy, ale też forum do nagłośnienia bolączek, które spotykają nasze miejsca zamieszkania, rozpadające się domy, chałupy. Dajemy ludziom pracę, dajemy ludziom miejsce do zabawy, dajemy ludziom co jeść, włożyć do gara. No to jesteśmy właśnie my. Angels of Death.
Na pewno możecie tutaj wpaść, posłuchać jakichś starych opowieści weteranów mieszkających na Sandy albo zwykłych rancherów, którzy też tam wypasają swoje bydło. Jest tu wiele ciekawych osobistości. Mamy Danilę, który no, walczył w wojnie rosyjskiej. Możesz powiedzieć parę słów o tym, ale to może na kiedy indziej.
Nie, to jest inny temat.
No, na pewno jest tu wiele osobistości, wiele ciekawych osób do poznania.
Mhm. Czy chcielibyście jeszcze dodać coś od siebie?
Zapraszamy na Tequilę, otwarci jesteśmy codziennie, można by powiedzieć. No i musicie wpaść sami się przekonać.
Tak, od 16, 22, czasami do 5, do białego rana, dopóki parkiet ma wytrzymałość na tyle, dopóki goście mają siłę, a nasz DJ werwę do grania.
I tak jak już mówił Daniel wcześniej, jeżeli jesteś jakąś kapelą albo po prostu miejskim grajkiem, który chciałby spróbować swoich sił na scenie, skontaktuj się z nami, Instapic Tequila Lala. Na pewno coś znajdziemy dla ciebie i załatwimy. Nawet własny występ albo i koncert.
Tak, serdecznie zapraszamy. No dobrze, to była Maeve Levasseur dla Life Invader razem z Tequilalą, także dziękuję bardzo i zapraszamy.
Tequila Lalą i Angels of Death MC.
Dokładnie.
No i co, dzięki panowie, będziemy trzymali kciuki na pewno, będziemy bacznie obserwowali, jak się wszystko rozwija.
Pozdrawiam.
No i co, no widzom będziemy dawali znać.
Pięknie. Ja też myślę, że tutaj warto zaznaczyć, że sponsorem Tequilala są cykle bomby i papierosy Redwood Original. I myślę, że również jeżeli by Państwo chcieli, to możemy zejść na dół na bilarda. Tam dalej są goście w bilarda grają. Myślę, że oni mogliby powiedzieć parę słów o lokalu.
Cykle bomby! Rozpierdol każdego spela! Kuj dupę, będziesz wielki! Wyrwij drzwi z zawiasu, wyrywaj dupeczki, rozgniataj jaja chujem! Cykle bomby! Tylko teraz przy zakupie dwóch cykli pamiętnik bomby gratis! Na co czekasz? Kuj dupę teraz! Dzwoń! 0 BOMBA 5245! Kurwa!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Się.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witam Państwa, witam.
Life Invader.
To chcielibyśmy zapytać, jak dzisiaj się podoba impreza, jak się podoba
No i tak zjebałem.
Aha.
lokal.
A, no dobra, no to na pewno dzisiejszy wieczór na pewno spędzam bardzo dobrze w gronie moich przyjaciół tutaj na Tequili.
Uuu, nice.
No uważam, że imprezka jest naprawdę fajna i no spoko jest, udana. A klimacik serio, no jak sami no widzicie, no jest muzyka, wszystko gra. Jest bilard, jest piwo, no naprawdę no polecam, nie? Na wieczór z sporą ekipką, jak tutaj jesteśmy.
Co, przecież to moje było.
No naprawdę no polecam Tequilę i no na takie wieczory, na wypad, no jest w porządku.
To moje są półki.
Super, super. Dziękujemy. Dziękujemy panu bardzo. Jak się
Właśnie byliśmy w Tequilala. Świetna atmosfera, bardzo serdecznie polecam. Tutaj kilka słów jeszcze od pana.
No tak jak mówiliśmy, zapraszamy serdecznie, na pewno mile was przyjmiemy. No i dopóki sami nie wpadniecie, to nie sprawdzicie, jaki zajebisty klimat jest u nas w barze.
Byłam, potwierdzam. Dziękuję bardzo.
Pozdro dla was.
Trzymajcie się.